Dzień dobry, zaczynamy trzeci zestaw treningowy, ćwiczony indywidualnie w warunkach domowych. Także cały czas pracujemy, pracujemy, nie poddajemy się. Ten czas, który spędzamy w domu, spędzamy konstruktywnie, trenując karate. Us! Shuto sakotsu uchi. Shuto uchi uchi. Shuto gamen uchi. Shuto hizo uchi. Shuto sakotsu uchi komi. Os. Kolejny etap to renzoku waza, kombinacje. Zaczynamy kumite dachi, kizami tsuki, gyaku tsuki, mawashi uchi, gyaku tsuki. Kolejna kombinacja. Kizami tsuki, mawashi uchi, gyaku tsuki. Kolejna kombinacja. Kizami tsuki, shita tsuki, mawashi uchi. Os. Teraz uke waza plus tsuki, czyli połączenie uderzeń i bloków. Kumite dachi. Soto uke, kizami tsuki, soto uke, gyaku tsuki. Gedan barai i tsuki. Gedan barai, tsuki, gedan barai, tsuki. Os. Geri waza, czyli techniki kopnięć. Zrobimy dzisiaj tylko dwie techniki, każdą oczywiście po 20 razy na nogę. Zaczynamy od Soto Mawashi Kage. Ura Mawashi Geri. Os. Teraz zrobimy sobie Renzoku Waza, połączenie technik ręcznych i nożnych, tak zwane piątki japońskie, niektórzy nazywają je też piątkami holenderskimi. Polega to na tym, że zaczynamy od dwóch technik ręcznych, jednego kopnięcia, potem dodajemy trzecią technikę ręczną, czwartą technikę ręczną, piątą technikę ręczną. Kopnięcia w zależności od tego, którą ręką kończymy, zmienia się pozycja nóg. Kopiemy raz lewej, raz prawej nogi. Będę pokazywał po dwa razy, wy natomiast powtarzacie po 20. Każdą kombinację.
Pierwsza. Druga. Os! Na koniec wykonujemy obowiązkowe 50 brzuszków, to jest takie minimum. 50 brzuszków. Stopy na podłożu. Pracujemy w ten sposób. Po zakończeniu robimy seniorzy dwie serie po 30 sekund, dzieci dwa razy po 20 sekund. Na tym kończymy. Pamiętajcie, ważne, żeby każdą kombinację, każdą technikę wykonywać po minimum 20 razy. Dobrego treningu. Os!